Dwudziestoośmioletnia kobieta została zmuszona do siedzenia w ostatnim rzędzie na pogrzebie własnej babci, bo bogata rodzina uważała, że nie zasługuje na miejsce z przodu, ponieważ wybrała zawód nauczycielki zamiast lukratywnej kariery, ale gdy adwokat odczytał testament i tajny list przeznaczony tylko dla niej, odkryła, że osobą, która naprawdę znała jej wartość, była ta, którą najbardziej kochała. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak nauczycielka pogardzona przez rodzinę odkryła, że odziedziczyła trzy mieszkania i fortunę, podczas gdy bogaci krewni otrzymali tylko okruchy za lata pogardy, polub to wideo, zapisz się na kanał i włącz dzwonek, aby nie przegapić więcej historii, które dowodzą, że prawdziwa wartość człowieka nie mierzy się posiadanymi pieniędzmi. Czy list z zaświatów może całkowicie zmienić czyjeś życie? Deszczowe listopadowe niebo nad Gdańskiem było równie szare jak nastrój panujący w kościele święta Mikołaja. Karolina Nowak siedziała w ostatniej ławce, obserwując plecy swoich krewnych zebranych w pierwszych rzędach. W wieku dwudziestu ośmiu lat znała swoje miejsce w rodzinnej hierarchii, zawsze na końcu, zawsze na marginesie. Trumna babci Zofii stała przy ołtarzu, otoczona wieńcami kwiatów. Karolina wpatrywała się w nią przez łzy, które nie chciały przestać płynąć. Babcia była jedyną osobą w rodzinie, która naprawdę ją rozumiała, jedyną, która nigdy nie krytykowała jej życiowych wyborów. Karolina, dlaczego siedzisz z przodu? Usłyszała za sobą chłodny głos ciotki Barbary. Usiądź z tyłu, gdzie jest twoje miejsce? Karolina odwróciła się, patrząc na elegancko ubraną kobietę w drogim czarnym żakiecie. Ciotka Barbara była żoną wujka Andrzeja, który prowadził własną firmę budowlaną. Para mieszkała w luksusowej willi w Sopocie i nie ukrywała, że uważa Karolinę za rodzinną porażkę. Ale to pogrzeb babci, powiedziała cicho Karolina. Chciałam być blisko. Miejsca w pierwszych rzędach są dla najbliższej rodziny. Dla tych, którzy coś znaczą, wtrącił się kuzyn Marcin, syn ciotki Barbary. W wieku trzydziestu lat był już współwłaścicielem rodzinnej firmy i nigdy nie pozwalał Karolinie o tym zapomnieć. Karolina poczuła znajome ukłucie bólu. Od dziecka słyszała takie uwagi. Gdy wybrała studia polonistyczne zamiast ekonomii, rodzina traktowała to jak osobistą obrazę. Gdy została nauczycielką w publicznej szkole podstawowej zamiast szukać prawdziwej pracy, przestali się odzywać prawie całkowicie. Karolina, nie rób scen, dołączyła się kuzynka Beata, druga córka ciotki Barbary. Beata pracowała w korporacji w Warszawie i zarabiała więcej w miesiąc niż Karolina w pół roku. Wiesz, że babcia by nie chciała, żebyś zakłócała jej pogrzeb.
To było szczególnie bolesne, bo Karolina wiedziała, że babcia chciałaby ją mieć jak najbliżej. To babcia Zofia płaciła za jej studia, gdy rodzice twierdzili, że polonistyka to strata czasu. To babcia wspierała ją, gdy wszyscy inni krytykowali jej wybory życiowe. Karolina posłusznie przesunęła się do ostatniego rzędu, skąd ledwo widziała ołtarz. Wokół niej siedzieli dalecy krewni, znajomi babci z osiedla i sąsiedzi. Prawdziwa rodzina, czyli ci z pieniędzmi, zajęła miejsce z przodu. W pierwszej ławce siedzieli wujek Andrzej z żoną Barbarą i dwójką dzieci, ciotka Grażyna, siostra babci, z mężem Stanisławem oraz rodzice Karoliny Ewa i Janusz Nowakowie. Jej rodzice prowadzili małą piekarnię na przedmieściach Gdańska i chociaż ciężko pracowali, nigdy nie zarabiali na tyle, żeby zyskać szacunek bogatszej części rodziny. Ksiądz rozpoczął mszę żałobną, mówiąc o babci Zofii jako kobiecie pełnej miłości i mądrości. Karolina słuchała przez łzy, pamiętając niezliczone popołudnia spędzone w małym mieszkaniu babci na Starym Mieście. Babcia opowiadała jej historię o wojnie, o powojennym odbudowywaniu Gdańska, o tym, jak ważne jest pozostanie wiernym swoim wartościom. Twoja praca jest ważna, Karolinko, mówiła babcia przy ostatnim spotkaniu miesiąc temu. Uczysz dzieci, kształtujesz ich umysły. To bardziej wartościowe niż wszystkie pieniądze świata. Podczas przemówień pożegnalnych wujek Andrzej mówił o babci jako o wzorze rodzinnych tradycji. Ciotka Grażyna wspominała jej oddanie rodzinie. Każdy z przemawiających podkreślał, jak bardzo babcia ceniła rodzinne sukcesy i osiągnięcia młodszego pokolenia. Karolina słuchała tego z goryczą. Wiedziała, że babcia Zofia była dumna z jej pracy jako nauczycielki. Wiedziała, że babcia cieszyła się z każdego opowiadania o jej uczniach, z każdego osiągnięcia w szkole. Ale rodzina nigdy o tym nie mówiła. Po mszy wszyscy przeszli na cmentarz. Znów Karolina znalazła się z tyłu, z dala od grobu. Deszcz zaczął padać mocniej, a ona nie miała parasola. Stała przemoczona, patrząc, jak bogaci krewni chronią się pod eleganckimi parasolami. Nie wiedziałaś, że będzie padać, szepnęła złośliwie kuzynka Beata. Trzeba było się przygotować. Karolina nie odpowiedziała. Obserwowała, jak trumna babci znika w ziemi i czuła, że razem z nią znika ostatnia osoba w rodzinie, która ją naprawdę kochała. Po pogrzebie wszyscy udali się do eleganckiej restauracji, którą opłacił wujek Andrzej. Karolina usiadła przy stole z dala od rodziny, między starszymi sąsiadami babci. Była dobrą kobietą, twoja babcia, powiedziała pani Kowalska, sąsiadka z bloku. Zawsze pytała o ciebie, opowiadała o tym, jak dobrze uczysz dzieci. Naprawdę?
Karolina poczuła ciepło w sercu. Oczywiście. Była z ciebie bardzo dumna. Mówiła, że jesteś jedyną osobą w rodzinie, która wybrała pracę z powołania, a nie dla pieniędzy. Karolina spojrzała w stronę stołu rodzinnego, gdzie wujek Andrzej głośno opowiadał o swoich najnowszych inwestycjach, a kuzyni śmiali się z czegoś na swoich drogich telefonach. Szkoda, że ona nie mogła im tego powiedzieć, szepnęła Karolina. Pani Kowalska uśmiechnęła się tajemniczo. A kto powiedział, że nie mogła? Przed tym, zanim Karolina mogła zapytać, co to znaczy, do restauracji wszedł elegancko ubrany mężczyzna w średnim wieku. Rozglądał się po sali, jakby kogoś szukał. Czy jest tu rodzina państwa Kowalskich? Zapytał głośno. Wujek Andrzej podniósł się od stołu. My jesteśmy rodziną. A pan to kto? Nazywam się Tomasz Wiśniewski. Jestem adwokatem. Reprezentowałem panią Zofię Kowalską w sprawach prawnych. Atmosfera w restauracji natychmiast się zmieniła. Wszyscy spojrzeli na adwokata z zainteresowaniem. Jakich sprawach prawnych? Zapytała ciotka Barbara. Sprawie testamentu. Pani Zofia sporządziła ostatnią wolę, którą zgodnie z jej życzeniem mam odczytać dzisiaj, po pogrzebie. Karolina poczuła, jak jej serce przyspiesza. Babcia miała testament? Nigdy o tym nie wspominała. Czy mogliby się państwo zebrać w jednym miejscu? Poprosił adwokat. I czy jest tu panna Karolina Nowak? Wszyscy spojrzeli na Karolinę. Czuła na sobie wzrok całej rodziny po raz pierwszy tego dnia. Tak, to ja, powiedziała, wstając z miejsca. Świetnie. Pani obecność jest szczególnie istotna. Zgodnie z ostatnią wolą pani Zofii, mam dla pani specjalny list. Wujek Andrzej i ciotka Barbara wymienili zaniepokojone spojrzenia. Kuzyni przestali się śmiać. Cała restauracja nagle umilkła. Adwokat otworzył teczkę i wyjął kilka dokumentów. Czy wszyscy członkowie rodziny są obecni? Karolina czuła, że to dopiero początek czegoś, co zmieni wszystko. Po raz pierwszy tego dnia nie siedziała z tyłu, była w centrum uwagi całej rodziny. I coś mówiło jej, że babcia Zofia zaplanowała to dokładnie tak. Adwokat Tomasz Wiśniewski usiadł przy głównym stole, gdzie dotąd zasiadała tylko najważniejsza część rodziny. Wujek Andrzej i ciotka Barbara patrzyli na niego z mieszanką ciekawości i lekkich obaw. Kuzyni Marcin i Beata przysunęli się bliżej, wyraźnie zainteresowani tym, co babcia mogła im zostawić. Zanim przejdę do formalnego odczytania testamentu, rozpoczął adwokat, muszę państwa poinformować o kilku rzeczach, które mogą okazać się zaskakujące.
Karolina siedziała na brzegu krzesła, wciąż nie mogąc uwierzyć, że została wymieniona z imienia. Przez całe swoje życie była w tej rodzinie praktycznie niewidzialna, a teraz nagle została wezwana przez babcię z grobu. Państwo Zofia Kowalska przez ostatnie dwadzieścia lat współpracowała z moją kancelarią w różnych sprawach prawnych i finansowych. Była kobietą niezwykle przezorną. Wujek Andrzej marszczył brzmień. Jakich sprawach finansowych? Mama miała tylko emeryturę i mieszkanie. Adwokat spojrzał na niego z lekkim uśmiechem. Właśnie tu dochodzimy do pierwszego zaskoczenia. Pani Zofia była właścicielką znacznie większego majątku, niż państwo sądzili. Cisza, która zapadła, była tak głęboka, że słychać było deszcz bębnący w okna restauracji. Co pan ma na myśli? Zapytała ciotka Barbara. Pani Zofia przez lata prowadziła bardzo mądre inwestycje. Mieszkanie na Starym Mieście, które państwo znają, to tylko część jej nieruchomości. Posiadała również dwa inne mieszkania w centrum Gdańska, które wynajmowała, oraz znaczne oszczędności w bankach. Marcin i Beata wymienili szybkie spojrzenia. Karolina widziała, jak w ich oczach błyskają złote monety. Ale najważniejsze, kontynuował adwokat, to to, że pani Zofia bardzo dokładnie obserwowała swoją rodzinę przez ostatnie lata. I podejmowała decyzje na podstawie tych obserwacji. Adwokat otworzył pierwszy dokument. Testament został sporządzony w zeszłym roku i aktualizowany trzy miesiące temu. Pani Zofia wyraźnie zaznaczyła, że chce, aby został odczytany publicznie, w obecności całej rodziny. Karolina czuła, jak her serce wali jak młotem. Babcia coś planowała. Cytuję, ja, Zofia Kowalska, będąc w pełni władz umysłowych, sporządzam niniejszy testament, chcąc, aby mój majątek trafił do osób, które naprawdę na niego zasługują, a nie do tych, które uważają się za uprawnione z racji pokrewieństwa. Kropka. Atmosfera przy stole stała się napięta. Ciotka Barbara nerwowo poprawiała naszyjnik, a wujek Andrzej zaciskał szczęki. Przez ostatnie dziesięć lat obserwowałam, jak moja rodzina traktuje różnych jej członków. Widziałam, kto okazuje prawdziwą miłość i szacunek, a kto pojawia się tylko wtedy, gdy potrzebuje czegoś. Widziałam, kto ceni wartości materialne ponad ludzkie, a kto wybiera drogę służby innym. Kropka. Adwokat przerwał na chwilę, aby dać rodzinie czas na zrozumienie słów babci. Karolina czuła, jak jej policzki płoną. Dlatego też postanowiłam rozdysponować swój majątek w sposób, który odzwierciedla moje prawdziwe uczucia wobec każdego z członków rodziny. Kropka.
Przejdźmy do konkretów, powiedział adwokat. Państwo Andrzej i Barbara Kowalska otrzymują kwotę dziesięć tysięcy złotych jako rekompensatę za lata udawania zainteresowania moją osobą. Wujek Andrzej podskoczył na krześle. Co to ma znaczyć? Mama zawsze była dla nas ważna. Adwokat kontynuował czytanie. Andrzej, przez ostatnie dwadzieścia lat odwiedzałeś mnie tylko wtedy, gdy potrzebowałeś czegoś, pożyczki, pomocy z dokumentami, czy po to, żeby pochwalić się swoimi sukcesami. Nigdy nie zapytałeś, jak się czuję, co mnie boli, czy czegoś potrzebuję. Barbara, ty zawsze traktowałaś mnie jak kłopotliwy obowiązek, udając troskę przy innych, ale okazując irytację, gdy zostałyśmy same. Kropka. Ciotka Barbara miała łzy w oczach, ale czy ze żalu, czy ze złości, trudno było powiedzieć. Marcin i Beata Kowalska, kontynuował adwokat, otrzymują po pięć tysięcy złotych jako nagrodę za konsekwentne ignorowanie babci, z wyjątkiem świąt, urodzin, kiedy przychodzili po pieniądze na prezenty. Kuzyni siedzieli jak skamieniali. Beata była blada jak ściana. Marcin, pamiętam każdą wizytę, w czasie której sprawdzałeś swój telefon, zamiast rozmawiać ze mną. Pamiętam, jak narzekałeś na to, że musisz tracić czas na odwiedzanie starej babci. Beata, pamiętam, jak śmiałaś się z moich historii, mówiąc przyjaciółkom, że babcia gada o starych czasach. Uważaliście mnie za głupą starą kobietę, która nie rozumie współczesnego świata. Kropka. Karolina słuchała tego z otwartymi ustami. Babcia widziała wszystko, pamiętała wszystko. Państwo Ewa i Janusz Nowakowie, kontynuował adwokat, otrzymują mieszkanie przy ulicy Długiej oraz kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych. Rodzice Karoliny spojrzeli na siebie z szokier. To było znacznie więcej, niż ktokolwiek oczekiwał. Ewa i Janusz, mimo że nie jesteście bogaci, zawsze traktowaliście mnie z szacunkiem. Nigdy nie prosiliście mnie o pieniądze, chociaż widziałam, że czasami było wam ciężko. Janusz, pamiętam, jak naprawiałeś mi kran w kuchni, nie chcąc wziąć pieniędzy za robotę. Ewa, pamiętam, jak przynosiłaś mi ciasta z waszej piekarni, mówiąc, że zostały z wczoraj, chociaż widziałam, że były świeżo upieczone. Kropka. Karolina czuła, jak łzy cisną jej się do oczu. Babcia doceniała każdy gest dobroci. Ale główna część majątku, adwokat podniósł głos, mieszkanie na Starym Mieście, drugie mieszkanie przy ulicy Mariackiej, trzecie mieszkanie przy ulicy Długie Pobrzeże oraz całość oszczędności w wysokości trzystu tysięcy złotych przechodzi na własność panny Karoliny Nowak. Cisza była tak głęboka, że słychać było tykanie zegara na ścianie restauracji. Karolina nie mogła uwierzyć w to, co usłyszała. Co? Wykrzyknęła ciotka Barbara. To niemożliwe.
Karolina, czytał dalej adwokat, jesteś jedyną osobą w tej rodzinie, która wybrała życie zgodne z wartościami, które próbowałam wam wszystkim przekazać. Zostałaś nauczycielką nie dlatego, że nie mogłaś znaleźć lepszej pracy, ale dlatego, że chciałaś pomagać dzieciom. Odwiedzałaś mnie nie dlatego, że czułaś obowiązek, ale dlatego, że naprawdę chciałaś spędzać ze mną czas. Kropka. Karolina czuła, jak jej świat przewraca się do góry nogami. Pamiętam każde nasze spotkanie, każdy wieczór, gdy czytałaś mi książki, gdy pomagałaś mi z zakupami, gdy słuchałaś moich historii z zainteresowaniem, a nie z obowiązku. Pamiętam, jak płakałaś, gdy inni członkowie rodziny mówili, że zmarnowałaś swoje życie. Pamiętam, jak broniłaś swoich uczniów, gdy ktoś mówił, że praca w szkole to strata czasu. Kropka. Wujek Andrzej wstał od stołu. To jest absurd. Karolina to dziecko, które nie ma pojęcia o życiu. Nie można jej dać takiej odpowiedzialności. Adwokat spojrzał na niego spokojnie. Pani Zofia przewidziała takie reakcje. Dlatego sporządziła również specjalny list dla panny Karoliny, który mam odczytać tylko w jej obecności. Jaki list? Zapytała ciotka Barbara. Prywatny. Tylko dla panny Karoliny. Marcin uderzył pięścią w stół. To jest niesprawiedliwe. Babcia była chora, ktoś musiał na nią wpłynąć. Pani Zofia była badana przez lekarza psychiatrę trzy tygodnie przed śmiercią, odpowiedział adwokat spokojnie. Jest zaświadczenie o pełni władz umysłowych. Testament jest ważny prawnie. Karolina siedziała w szoku, nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje. Przez całe życie była kopciuszkiem tej rodziny, a teraz nagle okazywało się, że babcia zostawiła jej prawie cały swój majątek. Czy mogę prosić pannę Karolinę na stronę? Zapytał adwokat. Mam dla pani coś, co babcia chciała przekazać tylko pani. Karolina wstała na drżących nogach, czując na sobie wzrok całej rodziny. W małej sali konferencyjnej hotelu, do której zaprowadził ją adwokat, Karolina usiadła przy okrągłym stole, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje. Tomasz Wiśniewski zamknął za sobą drzwi, odcinając odgłosy kłótni, która wybuchła w restauracji po ogłoszeniu testamentu. Panna Karolina, rozpoczął adwokat, siadając naprzeciwko niej, pani babcia była niezwykłą kobietą. Przez ostatnie dwadzieścia lat współpracy poznałem wielu ludzi, ale rzadko spotykałem kogoś tak mądrego i przewidującego.
Karolina wciąż była w szoku. Nie rozumiem. Babcia nigdy nie wspominała o żadnych inwestycjach, o innych mieszkaniach. Pani Zofia była bardzo dyskretna, ale także bardzo obserwacyjna. Adwokat wyjął z teczki zapieczętowaną kopertę. Ten list napisała miesiąc przed śmiercią. Kazała mi go przekazać pani dopiero po odczytaniu testamentu, w obecności całej rodziny. Karolina wzięła kopertę drżącymi rękami. Na przodzie, znanym jej dobrze pismem babci, widniał napis: dla mojej drogiej Karolinki, jedynej, która zrozumiała, co znaczy prawdziwa miłość. Czy ma pani jakieś pytania przed przeczytaniem? Zapytał adwokat. Te mieszkania, czy babcia rzeczywiście je posiadała? Tak. Kupowała je stopniowo przez ostatnie piętnaście lat. Wynajmowała studentom i młodym parom. Dochody inwestowała bardzo mądrze. Była znacznie bardziej zamożna, niż ktokolwiek w rodzinie podejrzewał. Karolina pokręciła głową z niedowierzaniem. Ale dlaczego mi nic nie mówiła? Myślę, że odpowiedź znajdzie pani w tym liście. Karolina ostrożnie otworzyła kopertę. W środku były trzy karty papieru, zapisane znanym jej pismem babci. Moja droga Karolinko, zaczęła czytać na głos. Jeśli czytasz ten list, znaczy to, że już mnie nie ma, a ty właśnie dowiedziałaś się o moim małym oszustwie. Tak, przez ostatnie lata udawałam, że jestem biedną starą kobietą, żyjącą tylko z emerytury. Karolina spojrzała na adwokata, który skinął zachęcająco głową. Robiłam to z bardzo prostego powodu. Chciałam zobaczyć prawdziwe oblicze mojej rodziny. Chciałam wiedzieć, kto kocha mnie dla mnie samej, a kto traktuje mnie jako obowiązek lub potencjalne źródło korzyści. Karolina czuła, jak łzy napływają jej do oczu. Przez ostatnie dziesięć lat obserwowałam was wszystkich bardzo uważnie. Widziałam, jak Andrzej i Barbara odwiedzają mnie tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują. Pamiętam, jak Barbara narzeka przy telefonie do przyjaciółek, że musi się opiekować starą teściową. Widziałam, jak Marcin i Beata sprawdzają zegarki podczas wizyt, nie mogąc się doczekać, żeby wyjść. Adwokat podał Karolinie chusteczkę. Ale ty, moja droga, byłaś inna. Przychodziłaś do mnie nie dlatego, że musiałaś, ale dlatego, że chciałaś. Słuchałaś moich historii z prawdziwym zainteresowaniem. Gdy reszta rodziny śmiała się z mojej pracy w czasie wojny, mówiąc, że przesadzam z tymi opowieściami, ty prosiłaś o więcej szczegółów.
Karolina pamiętała te wieczory. Babcia opowiadała o swojej pracy w konspiracji, o pomocy ukrywającym się Żydom, o odbudowie Gdańska po wojnie. Dla Karoliny te historie były fascynujące, ale reszta rodziny traktowała je jak nudne gadanie staruszki. Pamiętam, jak broniłaś mnie, gdy Barbara mówiła, że powinnam przestać żyć przeszłością. Pamiętam, jak tłumaczyłaś Marcinowi znaczenie historii rodzinnej, gdy on mówił, że stare dzieje nikogo nie interesują. Karolina czytała dalej przez łzy. Ale najbardziej kocham cię za to, że wybrałaś pracę z powołania. Gdy cała rodzina przekonywała cię, żebyś poszła na studia ekonomiczne lub prawnicze, żeby zarabiać prawdziwe pieniądze, ty wybrałaś polonistykę. Gdy wszyscy mówili, że nauczanie to strata talentów, ty mówiłaś, że chcesz kształtować młode umysły. Adwokat obserwował, jak Karolina czyta, i widział, jak każde słowo babci trafia do celu. Widziałam, jak cierpisz, gdy reszta rodziny traktuje cię jak porażkę. Widziałam twoje łzy, gdy Barbara mówiła, że Karolina zmarnowała swoje życie. Ale ja wiedziałam prawdę, że jesteś jedyną z nas, która naprawdę rozumie, co znaczy żyć zgodnie ze swoimi wartościami. Karolina musiała przerwać czytanie, żeby wytrzeć oczy. Dlatego postanowiłam, że to ty odziedziczysz mój prawdziwy majątek. Nie dlatego, że go potrzebujesz, ale dlatego, że wiem, że wykorzystasz go mądrze. Wiem, że nie zmieni cię to w chciwy, materialistyczny person, jakim stali się inni członkowie naszej rodziny. Ale, kontynuowała Karolina czytanie, nie chcę, żebyś myślała, że wszystko będzie łatwe. Reszta rodziny będzie próbować kwestionować testament. Będą mówić, że to niesprawiedliwe, że nie zasługujesz. Będą próbować cię przekonać, żeby się z nimi podzieliła. Adwokat skinął głową. Pani babcia była bardzo przewidująca. Moja droga Karolinko, nie daj się im nabrać. Przez lata mieli szansę pokazać mi, że mnie kochają. Zamiast tego pokazali, że kochają tylko pieniądze i status społeczny. Ty pokazałaś mi prawdziwą miłość. Karolina przeszła do ostatniej strony listu. Mieszkania, które ci zostawiam, wynajmuj z głową. Nie podwyższaj czynszów ponad miarę, pamiętaj, że mieszkają w nich młodzi ludzie, tacy jak ty kiedyś. Pieniądze wykorzystaj na dalsze inwestycje, ale też na to, co sprawiłoby ci radość. Może wreszcie pojedziesz w tę podróż dookoła Europy, o której marzyłaś?
Karolina uśmiechnęła się przez łzy. Rzeczywiście, od lat marzyła o takiej podróży, ale jako nauczycielka nigdy nie miała na to pieniędzy. Jedna rzecz jeszcze. W mieszkaniu przy ulicy Mariackiej, w sypialni, za obrazem przedstawiającym gdański port, znajdziesz sejf. Kod to data twojego urodzenia, piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. W środku jest jeszcze jeden prezent, pamiętnik, który prowadziłam przez ostatnie dziesięć lat. Przeczytaj go, gdy będziesz gotowa. Dowiesz się z niego wielu rzeczy o naszej rodzinie, które cię zaskoczą. Adwokat spojrzał na Karolinę z zainteresowaniem. Nie wiedziałem o pamiętnik. I ostatnia rzecz, najważniejsza, kończyła Karolina czytanie. Nigdy nie czuj się winna z powodu tego, co dziś się stało. Nie zostawiłam im więcej pieniędzy nie z zemsty, ale z realnej oceny ich charakterów. Ty zasługujesz na to dziedzictwo, bo jesteś jedyną osobą, która rozumie, że prawdziwe bogactwo to nie pieniądze, ale wartości i miłość do drugiego człowieka. Karolina odłożyła list na stół, płacząc już bez powstrzymywania. Kocham cię, moja droga wnuczko. Zawsze byłaś moją największą dumą. Teraz żyj szczęśliwie i pamiętaj, jestem zawsze z tobą w sercu. Twoja babcia Zofia. Przez długą chwilę w sali panowała cisza. Adwokat dyskretnie podał Karolinie kolejną chusteczkę. To była wyjątkowa kobieta, powiedział w końcu. Karolina skinęła głową, nie mogąc jeszcze mówić. Czuła się przytłoczona miłością babci, ale też ogromną odpowiedzialnością. Nagle była właścicielką majątku wartego ponad milion złotych. Co teraz? Zapytała w końcu. Teraz musimy wrócić do restauracji i zakończyć formalności. Pozostali członkowie rodziny prawdopodobnie będą chcieli rozmawiać z panią. Karolina wzdrygnęła się. Mogą kwestionować testament? Mogą próbować, ale będzie to bardzo trudne. Pani babcia zadbała o wszystkie aspekty prawne. Ma pani bardzo mocną pozycję. Karolina wstała od stołu, czując, że jej życie właśnie całkowicie się zmieniło. Już nie była biedną nauczycielką, którą rodzina traktuje z politowaniem. Była spadkobierczynią, niezależną finansowo kobietą. Ale najważniejsze było to, że babcia zobaczyła w niej wartość, której nikt inny nie dostrzegał. Teraz musiała wrócić do rodziny i zmierzyć się z konsekwencjami tej rewelacji.